Witajcie w dzisiejszym filmie. To już jestem, mamy poniedziałek dzisiaj. Tutaj samiczka jest trochę wystraszona, bo dałem ją znowu, żeby sprawdzić, czy jest zakocona. Bo w piątek chyba zakacałem ją i udało się. Jak teraz sprawdziłem, to też warczała na niego, że trochę nawet jest sierści latało. Więc jest zakocona. Tutaj. No. Jak tam emocje opadły? Dobra. Co by tu więcej gadać? Można dzisiaj w sumie zważyć tego i tamte dwie. Bo tak jak mówiłem, tej nie ma sensu, bo ona już jest zakocona. W sumie nie pomyślałem o tym, żeby zważyć ją w sobotę i dograć, po prostu bym dzisiaj wam wrzucił filmik. Ale no cóż, trudno. Dobra. Ja tu naszykuję wagę. Włączę ją i ja będę już ważył tutaj tego samca, to wam tutaj dam, pokażę. Ok, do tego momentu jeszcze tu trochę sierści lata, jak się ganiały. A więc dobra. Chodź tu. Weźmiemy cię tutaj. O, spokojnie, siedź. Ile waży? 3. Chwila. Nie ruszaj się, dobra. Waży no tak 3,70. Nie jest źle. Jeszcze muszę dorzucić trochę słomy. Teraz te dwie można sprawdzić jeszcze, bo w sumie ich nie ważyłem. Tutaj temu rzucę buraka i niech sobie je. Chłopak, masz. Chcesz, nie chcesz? Chcesz, masz. Zaraz ci jeszcze słomy trochę dorzucimy. I te dwie teraz trzeba wyciągnąć, tylko chwilę mi dajcie, bo muszę je wyciągnąć. To będzie mały problem chyba trochę. Albo nie, dobra, może jakoś sobie dam radę. Ok, mamy tutaj samiczkę mieszańca. Tylko niech się nie rusza, bo wtedy będzie 2. No 2,40. Nie jest źle w sumie. Jak teraz dostałem dopiero granulat. Dobra, ja ją wrzucę znowu i tego i się widzimy. Ok, po chwili wyciągania tutaj samiczki WN, waży ona 2,35. Też nie jest źle.
W sumie taka optymalna waga jak na jej wiek. Dobra. Tu teraz można je w sumie trochę dosypać tutaj granulatu. Ziarno zostawiają, a granulat jedzą, więc trochę każdej podosypuję. No, wsypię wszystko. One są tutaj dwie i wymieszam. Niech chociaż trochę się wysilą, żeby... A wody tu nie mam, to przyniosę im. Niech się trochę chociaż wysilą z tym, żeby powybierały granulat. Co tu jeszcze więcej? Muszę naprawić oczywiście ten paśnik, bo no niestety, ale tutaj samiczka zepsuła. Jak tam? Już chyba. Jeju, co tam się dzieje? Może jakoś powoli. O. Dobra. Cię na razie zamknę. Ty jesteś nerwowa, więc ciebie nie będę denerwował dodatkowo. Dobra. Tym jeszcze dam po marchewce, o. Macie marchewkę. Też tutaj masz marchewkę i się uspokój. Uspokój się. Many. Masz marchewkę. Się uspokój, co? Emocje buzują? Spokojnie. Nie pierwszy i nie ostatni raz. Dobra. Ja tutaj odstałem wagę. Już się z wami będę prawdopodobnie żegnał, bo tutaj już raczej nic ciekawszego nie będzie do nagrywania. Więc jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie lajka. Jeżeli wam się kanał spodobał, to zostawcie suba. No i to chyba na tyle. Do zobaczenia do następnego filmu, który się prawdopodobnie pojawi w środę, jeżeli dobrze pójdzie. Dobra, do zobaczenia. Yo.